Cześć! Witajcie w szybkim przeglądzie suplementów firmy Amix Nutrition. Dzisiaj przedstawię Wam suplement wspomagający nasz aparat ruchu. Profilaktyka aparatu ruchu to bardzo poważna, istotna kwestia w celu zabezpieczenia i wzmocnienia naszych stawów. Amix Nutrition stworzył Osteo Ultra Joint Drink. To mieszanka zawierająca aż czternaście składników aktywnych, która poprawi funkcjonowanie naszych stawów i zapobiegnie przyszłym kontuzjom. W Osteo Ultra Joint Drink znajdziemy między innymi siarczan glukozaminy. Popularna glukozamina tworzy podstawę suplementu diety Osteo Ultra Joint Drink. Jest organicznym związkiem chemicznym należącym do grupy aminocukrów. Naturalnie powstaje z glukozy, jest elementem wielu ważnych biocząsteczek. Celem suplementacji glukozaminy jest odbudowa chrząstki stawowej. Badania pokazują, że uzupełnianie siarczanu glukozaminy zmniejsza tempo degradacji kolagenu i choroby zwyrodnieniowej stawów. Kolejny składnik to siarczan chondroityny. Jej wysokie stężenie w organizmie ma zniwelować tarcie pomiędzy stykającymi się ze sobą ruchomymi elementami stawu. Jest jednym z podstawowych suplementów wykorzystywanych w leczeniu choroby zwyrodnieniowej stawów. Bardzo często możemy ją spotkać w parze z glukozaminą. M S M. Określamy w ten sposób zyskującą popularność siarkę organiczną. Jest jednym z elementów białka tkanki łącznej, kolagenu. Jest niezbędna do jej prawidłowego funkcjonowania. Jest jednym z nieodłącznych elementów dobrych suplementów na stawy, a jej podaż pomaga w odpowiedniej syntezie kolagenu i budowie ścięgien. Ekstrakt z kory wierzby białej. Pierwsza roślinna substancja w Osteo Ultra Joint Drink to bogata w sylicynę kora białej wierzby. Ekstrakt uzyskiwany jest z drzewa należącego do rodziny wierzbowatych, które występuje na terenie Europy, Azji i północnej Afryki. Kora białej wierzby jest bogata w flawonoidy, glikozydy i kwasy organiczne. Najważniejszą aktywną substancją jest salicyna, która jest często określana naturalną aspiryną. Wykazuje bardzo silne działanie mm, przeciwzapalne.
Wyciąg z kadzidła to substancja szerzej spotykana pod nazwą boswelin. Jest uzyskiwana z trocin drzewa zwanego Boswellia serrata, rośliny z rodziny osoczowatych pochodząca z Indii. W opracowaniach naukowych wykazano jej pozytywny wpływ na leczenie choroby zwyrodnieniowej stawów. U pacjentów przyjmujących doustnie boswelin wykazano znaczący spadek bólu i zwiększoną ruchomość w stawach. W osteo znajdziemy również witaminy z grupy B, B jeden, B dwa, B trzy, B pięć, B sześć, B dziewięć, B dwanaście, a także witaminę C.